Cześć, ja jestem bentrado, a dzisiaj jest ze mną Szatan.
No siema.
Dawno na naszym kanale, ale to bardzo dawno nie było już żadnego filmu informacyjnego, ale na szczęście dzisiaj możecie sobie go oglądnąć. I będzie on dotyczył trzech spraw. Pierwsza sprawa to jest TeamSpeak. Podjęliśmy taką decyzję, żeby stworzyć wyznaczone godziny każdego dnia od poniedziałku do piątku ze względu na to, że mamy szkołę. Tak. I od razu tutaj zaznaczę, że nie jest to tak, że w tych godzinach tylko będzie przesiadywać administracja, ale tylko w tych godzinach od poniedziałku do piątku będzie można uzyskać pomoc na TeamSpeaku. Chyba że któryś z nas będzie miał czas i poświęci ten czas dla Was pomiędzy właśnie tymi wyznaczonymi godzinami, ale to musicie, no nie wiem, czekać tak na czuja. Żeby nie było, że wchodzicie sobie na te kanały i czekacie i później narzekacie, nie, że nie ma administracji, administracja nie pomaga. No i dlatego właśnie stworzyliśmy to wszystko. Możecie to ładnie teraz zobaczyć tutaj, tak. Jeszcze tak ustawię, żeby było pięknie. Okej. Tak jak jest na przykład, weźmy poniedziałek. Jest pokazane są skróty. Skrót małpa to jestem ja, czyli head admin. Skrót global mod to jest szatan i Bartuś. Skrót M to są moderatorzy i skrót H to są helperzy. Zaznaczę tutaj też, że w godzinach takich wieczornych, pewnie od 18-19 zawsze będzie ktoś z każdej rangi, z każdej grupy rang, więc możecie być spokojni i w tych godzinach najczęściej możecie przychodzić do nas na TeamSpeaka. Jeśli sprawa jest bardzo poważna, to wtedy zapraszam na forum. Tam z każdego miejsca mamy dostęp, czy ze szkoły, czy z autobusu nawet, i będziemy odpisywać i coś działać. Tak, to jest najlepsze źródło komunikacji. To tak jak mówię, jeśli chodzi o TeamSpeaka, to tylko w tych wyznaczonych godzinach. Te godziny będą się czasem zmieniać, dlatego sprawdzajcie Facebooka. A teraz te rzeczy takie bardziej przyjemne, czyli dwa konkursy, nie eventy, ale to będą dwa konkursy, taki przedsmak eventu mikołajkowego, do którego jeszcze kawałek. Ale dobra, będą to konkursy na YouTubie, takie dosyć podobne do tego, co były ostatnio. Czyli ja opowiem o tym pierwszym. Trzeba będzie stworzyć filmik, na który będziecie mieć czas do 6 grudnia. 7 grudnia poznacie wyniki. I tytuł, tematyka tego filmiku to jak dobrze zacząć grę na hardkorze.
Chodzi tutaj o to, żeby stworzyć taki fajny film, też po części oprowadzający po spawnie, w którym później gdzieś idąc opowiecie, jak porządnie zacząć grę, żeby nie wpaść na kogoś, kto was zabije, nie? Tak, żeby sprawnie można było grać sobie pięknie, ładnie. Wiadomo, o co chodzi. Od razu mówię tutaj, żeby nie tworzyć multikont, można przecież przejść na własnym koncie. Nawet pościągać te itemy, tam uzasadnić to, że się ma tą ochronę początkową i tą resztę. I wybierzemy taki bardzo fajny filmik, taki oryginalny. Niekoniecznie tutaj chodzi o efekty, tylko o sposób tego przekazu, w jaki sposób to przekażecie innym graczom, bo to będzie taki główny poradnik, który wyląduje na naszym Facebooku i na naszym kanale, damy taką adnotację. I to będzie właśnie taki poradnik, jak zacząć grę na naszym hardkorze. Więc tematyka jest dosyć ciekawa i myślę, że weźmiecie w tym udział. A za pierwsze miejsce właśnie za ten filmik, <clears throat> za ten pierwszy filmik będzie gift code, taki już działający. I tutaj od razu mówię, nie kupujcie gift kodów na Allegro. Tak, nawet od tych sprzedawców takich, tych, którzy mają te komentarze i tą resztę, bo przejechaliśmy się ostatnio na tym i przepraszamy te osoby, którym wygasły gift kody, ale wkrótce je oddamy z powrotem. Ja też nad tym ubolewam, bo straciłem Beniuka. O czym jeszcze nie powiedziałem? Aha, dla każdego, kto będzie brał udział w konkursie, są dwa kody na Unbana i pierwsza piątka dostaje po 5 kodów na Unbana. Tak. Wszystkie prace, tak jak mówiłem, macie czas do 6 grudnia, gdzieś do wieczora. Wstawiajcie na naszym forum. Link się pojawił w opisie i teraz w adnotacji. A o drugim konkursie opowie Wam Szatan.
Okej, a więc mamy dla Was także mini konkurs dotyczący również YouTube. A mianowicie musicie zrobić intro do kanału MCHC. No i te oryginalne i najbardziej kreatywne prace nagrodzimy oczywiście paczkami unbanów. Na całe to wysyłanie prac macie 2 tygodnie od dnia dzisiejszego, czyli 29 listopada do 13 grudnia. Zgłoszenia wysyłajcie standardowo także na forum, do którego adnotacja pojawia się teraz na ekranie.
Tak, dokładnie. Chodzi tutaj o nasze nowe intro, żeby było jakieś takie fajne, epickie, wiecie. Będzie się pojawiać przed każdym filmem, takie dotyczące hardcora. Dobra, to by było na tyle, żeby nie zanudzać. Trzymajcie się, cześć, zachęcamy do udziału w tych konkursach i pamiętajcie o TeamSpeaku. Trzymajcie się, papa.
No cześć.
Wokół mnie tylu ludzi.